If you have just a roof over your head and enough space, you can work and the kids can learn.
Jeśli masz dach nad głową i wystarczająco dużo miejsca, to możesz pracować, a dzieci mogą się uczyć.
I get a great deal of pleasure when I see kids who've come from a family where no one's ever been to school, and they're the first ones to go through to grade 6, then they're the first ones to finish year 12, and they're the first ones to go to college.
Mam ogromną satysfakcję, gdy widzę dzieci pochodzące z rodzin, w których nikt nigdy nie chodził do szkoły. A one jako pierwsze kończą 6. klasę, później 12., i jako pierwsze w rodzinie idą na studia.
Adventist Volunteer Services, or AVS, is an opportunity for people to serve in a mission setting globally.
Dzięki adwentystycznej misji wolontaryjnej możesz służyć w najróżniejszy sposób w każdym zakątku ziemi.
This can include a huge variety of jobs. Helen Hall is an AVS worker, originally from Australia, now working in an Adventist school in Asia.
Helen Hall, wolontariuszka misji, pochodzi z Australii, a obecnie służy w adwentystycznej szkole w Azji.
She runs the school that ranges from grades 1 to 12.
Prowadzi tu szkołę z klasami od 1 do 12.
Her dedication and passion to the job has allowed hundreds of children to graduate and to move on to opportunities they might never have had otherwise.
Jej poświęcenie i entuzjazm pozwoliły setkom dzieci ukończyć tę szkołę i korzystać z możliwości, których do tej pory nigdy nie miały.
The mission at this school is for students to receive a quality Adventist education, both academically and spiritually.
Szkoła stawia sobie za cel zapewnienie uczniom wykształcenia w ramach adwentystycznego systemu szkolnictwa, również w sferze duchowości.
But most of the students here are not Christians, making it hard to reach them spiritually.
Jednak większość uczniów to nie chrześcijanie, więc edukacja religijna jest utrudniona.
It's very difficult for a Buddhist to become a Christian.
Buddyście bardzo trudno jest zostać chrześcijaninem.
And if they do it too quickly, then it causes big problems in their family.
Jeśli zmiany następują szybko, buddysta ma poważne problemy w rodzinie.
But if they wait and go a little more slowly, then they can get by.
Jeśli następują one stopniowo, to sprawy wyglądają o wiele lepiej.
Helen's experience has taught her what works and what doesn't work in reaching the students.
Dzięki rozległemu doświadczeniu Helen wie, w jaki sposób dotrzeć do uczniów i z powodzeniem opowiadać im o Jezusie.
She has had quite a bit of success in teaching her students about Jesus.
Każdego dnia staramy się zachęcić wszystkich do wspólnego nabożeństwa o godzinie 8:30, a później zaczynamy zajęcia.
Well, a normal day, we try to get everybody at worship by 8:30 or 8:20, and then we just go through the class. We've got a lot of teachers here who, when they came to us as students, none of them were from Christian homes.
Mamy tu wielu nauczycieli, którzy będąc dziećmi pobierali naukę u nas i nie pochodzą z rodzin chrześcijańskich, a obecnie wspaniale wykonują swoją pracę.
And they're wonderful workers now.
After students graduate, they will usually go on to university.
Kończąc tę szkołę, uczniowie najczęściej zdają na uniwersytet.
After university graduation, some students agree to come back to the school and work a certain number of years.
Po ukończeniu studiów niektórzy z nich wracają tu, aby pracować przez kilka lat.
This is how Helen is guaranteed workers to keep the school running.
Dzięki temu Helen nie musi się martwić o nauczycieli, z którymi współtworzy tę instytucję.
Oscar glugged and choked over his glass of water. Such a display of wit from Dad was almost unknown.
She teaches right along with the other teachers.
Helen prowadzi zajęcia wraz z innymi.
Students pay close attention to the valuable lessons she gives in a variety of topics, including sciences, English, math, and the Bible.
Uczniowie cenią jej lekcje z nauk ścisłych, z języka angielskiego, matematyki i z Biblii.
Atu is a graduate from Helen's school.
Atu jest absolwentem tej szkoły.
He now works in villages telling people about Jesus.
Obecnie pracuje w wioskach, opowiadając innym o Jezusie.
Atu has helped start multiple churches in these villages.
Pomógł w założeniu wielu zborów w tej okolicy.
The villagers love hearing stories from the Bible.
Mieszkańcy wiosek lubią słuchać historii biblijnych, a większość z nich słyszy imię Jezusa po raz pierwszy.
Most of them are hearing the name of Jesus for the first time. Atu knows that God has blessed him with the opportunity to do this.
Atu wie, że to Bóg błogosławi mu, dając takie możliwości.
He gained a strong grasp on the Bible while at Helen's school and is now passing on his knowledge to others.
Gruntownie studiował Biblię w szkole Helen i teraz przekazuje swoją wiedzę innym.
He is just one of many graduates using what they have learned in school for God's glory.
Jest jednym z wielu absolwentów, którzy wykorzystują ku Bożej chwale to, czego nauczyli się w szkole.
Despite all the success from this school, the challenges are big.
Takie sukcesy rodzą się mimo wielkich wyzwań.
In addition to religious barriers, things such as financial resources, shortage of educational materials, and even lack of space are constant challenges.
Oprócz różnic na tle religijnym, szkoła zmaga się z niedostatkami finansowymi, niedoborem pomocy naukowych i z brakiem pomieszczeń.
But when these challenges surface, Helen looks to someone she knows can pull through the situation.
Gdy jednak te przeszkody dają o sobie znać, Helen liczy na kogoś, kto może ją wyprowadzić z takich sytuacji.
When you get discouraged, the Lord sends us some blessing or something, and then you know that He's still with us.
Gdy człowiek się zniechęca, Pan zsyła błogosławieństwo, które sprawia, że wiesz, iż wciąż jest z tobą.
No man's got wisdom enough to know what to do.
Żaden człowiek nie jest wystarczająco mądry, żeby wiedzieć, co robić.
Only God can know and guide us as to how we should go.
Tylko Bóg wie, jak nas prowadzić.
As you can see, the work of an AVS worker has the power to change lives.
Jak widzicie, praca wolontariuszy przyczynia się do przemiany życia wielu ludzi.
They can teach people about Jesus and set them on the right path.
Ucząc ich o Jezusie, wskazują im właściwy kierunek w życiu.
Helen is just one of many AVS workers around the world facing the challenge of mission daily.
Helen jest jedną z wolontariuszek, która mierzy się z wyzwaniami codziennej misji. Módl się za tymi pracownikami.
Please pray for these workers and thank you for supporting the mission of the Seventh-day Adventist Church.
Dziękujemy Ci za wsparcie misji Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Czytał Dariusz Górski.